He was, jestem Skify i dzisiaj troszeczkę zmodyfikuję tą hulajnogę. Już tutaj są odkręcone te plastiki. I tu jest dość ładnie. Gwint, gwint, otwór, otwór. Wykorzystam pewnie jeszcze tą śrubkę. Tutaj mam aluminiową płytę. Ją walnę na pół jakoś, pewnie, albo na jakieś mniejsze części. Na przykład tak i tak. I wykorzystam tylko te dwa kawałki. I będzie tutaj taki cyk, tutaj będzie wycięcie na hamulec. Będzie cyk, tutaj będzie takie półeczka i tutaj będzie akumulator. Przynajmniej taki jest plan. A czy tak wyjdzie? Nie wiem. Zobaczymy. I będzie większość właśnie takich ujęć, bo nie mam jak tutaj statywa nawet postawić, bo tu nie ma miejsca. Co bardziej będzie w formie vloga bardziej ten filmik tym razem. I wychodzi na to, że naj, najoptymalniej jest, jakby było po trzynaście centymetrów paski. Zrobię takie dwa paski. Cyk, cyk. Będą dwa paski, a ten zrobię taką jakby może przedłużenie do tyłu lekkie. Aby skrzynka na akumulator może się zwiększ-, zmieściła łatwiej. Ale zobaczę jeszcze. Pierw wytnę te dwa. Pierw to trzeba wyciąć. Ten kawałek wyszedł ładnie. Ten trochę gorzej. Bo ten był w pełni robiony szlifierką, a ten nie. No to będzie trzeba go tutaj opiłować dookoła. Tutaj, tutaj, a zresztą tutaj u góry też, ale to oba. Płytki oszlifowane. Teraz zabieram się za wycięcie otworu na hamulec. W ogóle go kiedyś pewnie zmienię na hydrauliczny. Będzie troszeczkę... W sumie nie, otwór będzie taki sam. Wytnę taki. O. Skończył mi się akumulator i wiem, że jest troszkę krzywo, ale trudno.
Okej, będzie. Otworki jeszcze. I będzie git. Z tej strony przynajmniej. A z drugiej tylko otwory trzeba zrobić. O. Nawet to pasuje. No. Okej, to jest nacięte. Teraz powinno dać się łatwo zagiąć. Powinno. Okej. Dobra. To. Okej. Dobra, jest. Teraz to trzeba tutaj przymierzyć i odciąć w połowie. Ten dam tu taki kawałek aluminium i, przykrę- i skręcę to. Tutaj jeszcze dam jakieś kątowniczki na wzmocnienie dla pewności. Będzie można to zamontować tutaj.
Tam jeszcze trzeba zrobić. Mamy gwinty M pięć, mamy śrubki M pięć. Wkręcamy je od tej strony. A dlaczego od tej strony? Bo potem nie będzie dostępu do kółka. Od tej strony, tak żeby się skontrowało. W miarę. I potem będziemy nakręcać nakrętki od zewnątrz, od tej to aluminium. I nie, nie powinno być problemu. Tak, tak mi się wydaje. Jedna strona zamontowana. W sumie nie trzeba docinać tych śrubek. Jest ok. Spoko. Trzyma się. I teraz druga strona. Tak. Teraz ta śrubka, żeby ustawić tutaj odchył. I wyszło w sumie ok tutaj. Tutaj delikatnie wystaje, ale to się szlifiarką zrobi już. I załóżmy podkładki. O, gdzieś jedna uciekła. Gdzie podkładka? Halo, podkładko. Gdzie jesteś? Nie ma podkładki. Dobra, trudno, znajdę zaraz inną. Przykręćmy tą jedną śrubkę. Dobra, i to trzeba od drugiej strony złapać kluczem. I tutaj też do, dokręcać kluczem. Poszukam drugiej podkładki, aby potem dać sprężynku, sprężynkującą. Tak, mam katar, jak słychać. A, gdzie to jest? Dobra, trzeba tego poszukać. Nie wiem, gdzie jest. Wezmę nową.
Dla pewności, aby to skontrować i się na pewno nie odkręciło, dałem tu dwie nakrętki. I z drugiej strony to samo, ale nie widać chyba. I na górę będzie ta płytka. Tylko jeszcze nie wiem, czy zrobić to tak, bo w sumie by wyglądało bardziej, jakby to tak miało być, niż tak. Na moje wygląda to gorzej w ten sposób, choć nie wiem jeszcze. Się muszę zastanowić, czy będzie tak lepiej, czy tak. To jest bardzo trudne, aby wybrać. I na pewno, i na pewno dam tutaj kątowniczki jakieś stalowe, bo nie wiem, czy będzie tu widać. O! Andrzej to jebnie. Andrzeju jebnie to. To jebnie. Kiedyś. Ale jak na razie jest spoko. Więc trzeba to tylko tutaj nawiercić. I będzie trzeba dać kątowniczki i tą płytkę. I będzie git. Jednak tak przykręciłem tą płytkę. Tarcza wyczyszczona, wykręcona na pewno. I błotnik też jest przykręcony. O, fokus. Fokus. Jest fokus. Błotnik też przykręcony, bo latał cały. Zobaczymy, jak to będzie w ogóle. Czy w ogóle to zda jakikolwiek egzamin. Da, ciężko się to wkłada jedną ręką. O, jest. Dobra. I teraz muszę przykręcić koło. Kółko przykręcone, ale trzeba wycentrować hamulec, bo obciera. I nie ma tutaj tych kątowniczków, bo nie mogłem znaleźć. Gdzieś były, ale ich nie ma. Więc mam nadzieję, że to nie walnie po pierwszej jeździe. W sumie jest dość sztywne, więc nie powinno, tak mi się wydaje. Centruję hebel. I jakiś akumulator by tu trzeba było dać, jakąś skrzynkę na akumulator i by było gotowe. Najlepiej by było tutaj jakiś taki szybki zatrzask, że można go zdjąć. No. Akumulatorek zamontowany. Ten, co był wtedy na tym tripie nad morze. Mam taką ładowarkę. dziewiętnaście woltów i wychodzi czterdzieści dwa wolty prawie. czterdzieści jeden przecinek sześć dokładnie. I od razu na akumulator ten. I mogę ładować od razu ten wbudowany tutaj. Tutaj jest ta wtyczka.
Pięknie, ładnie działa. Nic się nie gibie na boki zbytnio. Się trzyma sztywno. Powinno być ok. Tutaj jeszcze dam jakiś, zrobię potem krótszy przewód. A na razie niech będzie ten, co był wtedy na tym tripie. Żeby to przetestować, czy w ogóle się to zda egzamin jakiś. Błotnik już nie lata. Jest cichutko. Koło też wycentrowane, w sensie hamulec. Wszystko działa pięknie, ładnie. To było na tyle. Do zobaczenia tam w jakimś innym filmiku. Pa, pa, bye.